Dzisiaj pokażę wam, dlaczego CS:GO jest pay to win i wbrew pozorom nie chodzi o to, o czym myślicie, czyli o te świecące się drogie skiny, a raczej o wasz komputer. W skrócie, jeśli masz więcej FPS-ów, to czas w grze płynie o wiele szybciej, a co za tym idzie, animacje w grze, w tym bieganie i wyciąganie broni lub strzelanie przebiega o wiele szybciej. Na słowo mi pewnie nie uwierzycie, więc zobaczcie ten materiał. No i mógłbym tak wam pokazywać wszystkie animacje szybszego biegania oraz strzelania przy pomocy większej ilości FPS-ów, ale wydaje mi się, że te dwa porównania wystarczą. Jeśli masz dobry sprzęt, albo chociaż taki, który odpali tę mapę, z której korzystam na odcinku, link do niej oczywiście w opisie, to spróbuj sobie samemu porównać wydajność CS:GO na różnej ilości klatkażu. Podejrzewam, że nawet na słabym komputerze da radę wyrobić dużo FPS-ów na tej mapie, bo specjalnie wybrałem taką, na której nie ma w ogóle oświetlenia oraz jest bardzo zamknięta. Dziękuję za oglądanie, podeślij ten filmik znajomemu i widzimy się w następnym. Hej!